Tak więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony jestem znowu ja. No słuchajcie, jesteśmy dzisiaj o godzinie piętnastej na waszych pewnie zegarkach. No i słuchajcie, gramy dzisiaj w Heroes trzy of Might and Magic, e, seria Comp, e, Complete. Tak więc, słuchajcie, zaczynamy nową grę, kampania i odrodzenie Erathii. Za chwilę opowiem trochę o tej grze. Od razu mówię, że e, gra jest w połowie po angielsku. Pokażę wam może na tym, na tutaj, na tym e, przykładzie. Mm. No, halo. Halo, halo, Heroesy, ogar. Ogar, Heroesy. Okej. Jeżeli wszystko jest po polsku. A to tylko i wyłącznie dlatego, że em, niestety, ale moja płyta z grą, która ma już e, swoje naście lat, niestety uległa zniszczeniu. E, wybuchła mi po prostu w rękach i tyle. Widzicie, wszystko jest po polsku. No i niestety musiałem grę sobie ściągnąć, bo jakoś nie miałem okazji kupić nigdzie takiej gry, a na razie chciałem się zamawiać, nie chciałem się po prostu czekać dwa tygodnie. Znaczy nie, no bez przesady, ale tam chwilę by się czekało. Więc słuchajcie, pierwszy scenariusz, pierwszy scenariusz, niech żyje królowa. Zrobimy sobie tylko jedną misję, tylko i wyłącznie dlatego, że e, jednak te misje są strasznie długie. Musicie mi tutaj uwierzyć, naprawdę są strasznie, strasznie długie i nie ma co. Trzeba niestety mm, ograniczać się. Tak więc no, za chwilę trochę więcej o tej grze opowiem, gdzie no jakoś to wygląda. Tak więc, informacja o kampanii. Lądowanie potwierdziło wszystkie plotki, a zarazem nasze najgorsze obawy. Po śmierci swojego ojca e, chciwi sąsiedzi podzielili między siebie ziemię Erathii. Coś mi się przypomina to z pewnym takim, e, nie wiem czy kojarzycie taką, e, taki, był taki, taki nieznany w ogóle Adolf Hitler, e, jeszcze był taki Sta-, Józef Stalin i ktoś tam jeszcze, i oni po prostu rozebrali taki kraj, taką Polskę, taką, nie wiem czy kojarzycie. Tak więc no, opis scenariusza. Aby wygrać, musisz zlokalizować i zająć miasteczko e, jakieś tam, Tornereus. Ja wiem, że ono jest pod ziemią, z tego co pamiętam. W tym scenariuszu twoimi bohaterowie będą mogli osiągnąć, twoi bohaterowie będą mogli osiągnąć najwyższy szósty poziom doświadczenia, ale czterech najlepszych z tobą, y, y, najlepszy z nich przejdzie z tobą do następnej misji o, z tej kampanii. Więc słuchajcie, mamy tu premię początkową. Jest tutaj piętnastu pikinierów, y, te, mm, nasze, nasze takie rtęci i tak dalej. I tutaj jest namiot medyka, więc ja bym chyba wziął namiot medyka i słuchajcie, zaczynamy.
Moje wojska rozbiły obóz u podnóża zniszczonego zamku.
Może wyciszę, co wy na to?
Informacje, które posiadamy, są niepewne i bardzo skromne. Okoliczni chłopi pouciekali ze swoich wiosek, a większość informacji uzyskanych od odnalezionych niedobitków zamkowego garnizonu przeczy sama sobie. Odnalezione przeze mnie dowody wskazywałyby na inwazję sił nigańskich. Zbierz ilu się da ludzi i szybko ich wytrenuj. Zniszcz wszystkie napotkane siły wroga. Spodziewaj się najgorszego. Musimy założyć, iż królestwo znajduje się w stanie wojny.
No tak więc tu Katarzyna, ona wszystko nam dokładnie wytłumaczyła. No więc no się ładuje, to jest to jest Katarzyna. E, z tym mieczem to nie pamiętam dokładnie jak on się nazywał, ale mm, no nie gra, słuchajcie, to pominimy, bo w tych Heroesach to najmniej e, że tak powiem, potrzebna jest fabuła. No tylko ją nie, nie tyle co oleję, tyle co nie będę się po prostu zagłębiał w tą fabułę, dlatego że ona jest po prostu taka sobie. Tak właśnie wygląda gra. Jest to, jak mówiłem, gra turowa. Bo jak ktoś nie ogląda poprzedniego odcinka, no to że to jest gra turowa, to jest nasz zamek. W zamku możemy sobie wejść. Wszystko elegancko mamy na swoje miejsce, więc słuchajcie. Jest to wersja H D. Więc mamy tutaj różne ciekawe opcje. Um, co ja w ogóle robię? O, w taki sposób. To damy tutaj, tego damy tutaj, to damy tutaj i tak co ustawmy to. Zbudujmy sobie Radę Miasta, żeby mieć większy przychód. To jest właśnie, to jest przychód dzienny, ile, ile codziennie dostajemy złota. E, tu jest jak, jak jest bardzo zbudowany nasz ten właśnie to, to coś tam gdzie budujemy, to jest taki jakby ratusz, tak to można nazwać. I to nasz zamek, gdzie możemy kupować nasze jednostki. To jest gildia magów. To są czary różne, to jest nasz zamek, gdzie mamy pokazane je, dokładne jednostki. Widzicie, to są pikinierzy, łucznicy, czy kusz, łucznicy, bo to są kusznicy, mm, gryfy, zbrojni, mnisi, kawalerzyści i anioły. Tak więc słuchajcie, ruszamy się, ale zanim to najpierw wezwiemy sobie do pomocy taką panią. Może być. I ta pani będzie nam służyła jako tak, tak zwany dropek, czyli ona będzie po prostu jeździła i, i szukała różne rzeczy. Taki po prostu, nie wiem, czy graliście kiedyś w jakieś gry R P G, głównie w, znaczy M M O R P G, o tak powiem, przez internet, gdzie po prostu, no taki trochę brzydki przykład, powiem, że na przykład Metin, zwykle każdy, każdy miał po prostu tak jakby swojego dropka, że tak powiem, taką postać, która miała mały level i dostawała dużo różnych ciekawych rzeczy, bo miała po prostu mniejszy level, tak? I dało się potem sprzedawać i tam tej głównej naszej postaci każde pieniądze się przekazywało, więc To jest chatka wiedźmy, dostałem jakiś, dostałem jakąś umiejętność, dostałem umiejętność em, a, magiczny. Okej, spoko, talenty magiczne dostałem. Więc tak wygląda nasze, eta, nasz ekwipunek, to jest nasza sakwa. Sakwa. Tak, i słuchajcie, ruszamy dalej, no. No co? Dowodzenie oczywiście, chociaż nie mogę wziąć poszukiwanie drogi. Nie będę się zagłębiał tutaj za dużo w fabułę, a czy fabułę, w te, o co chodzi dokładnie w tej grze. Jak wygląda rozgrywka. Ja bym radził wam znaleźć sobie pewnego pana na YouTubie, który się nazywa Kolega Ignacy. No i właśnie tam u niego obejrzeć sobie, dlatego że on bardzo dużo o tym wszystkim wie. Tak więc on na pewno powinien być e, osobą, która powinna wam bardzo, bardzo pomóc w tym. Ja niestety, ja niestety nie jestem do opowiadania, nie umiem niestety tłumaczyć różnych rzeczy. Ale to już to tylko i wyłącznie przez to, że nigdy nie chciało mi się tej, że tak powiem, umiejętności rozwijać. Tak więc słuchajcie, moi drodzy, tutaj mamy walkę. To jest pierwsza walka, to są troglodyci. Słuchajcie, ruszamy. Tak wygląda okno e, walki. Tak więc tu możemy sobie strzelić, tak. To są kusznicy, tak oni oczywiście strzelają podwójnie, bo są ulepszeni. A ci nie strzelają podwójnie, bo nie są ulepszeni, więc no za chwilę zobaczycie, o co chodzi. Tutaj czekam. Słuchajcie, możemy też użyć czaru. Mm, możemy użyć czaru takiego oto i w niego strzelić. Niestety mamy, ma, mamy mało w naszym bohaterze wiedzy, mamy wiedzę tylko jeden i moc mamy tylko jeden, więc nasze czary nie będą zadawały zbyt dużo obrażeń. Więc no lipa. Tak to można rzecz, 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 ze, rzec. O tak. Więc boom. My czekamy, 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 czekamy. I boom. Dobra, słuchajcie, wygraliśmy. Dostajemy za to le-, e, exp. Niestety nigdzie tu nie wyświetliło się ile exp, już nie pamiętam dokładnie, ile z takich troglodytów się dostawało. Więc rozbudowujemy kolejne rzeczy, żeby rozbudować sobie ratusz. I będziemy mieli wtedy dwa tysiące dziennego przychodu, co jest naprawdę bardzo dobrym, bardzo dobrą rzeczą na początek. Więc słuchajcie, wchodzimy dalej, tu mamy magiczną studię, studnię, dalej mamy kolejne to, e, że tak powiem, e, hmm, jakby to powiedzieć, wezmę sobie talenty magiczne, jakby to powiedzieć, mm, kolejne domki, o tak może. To są gogi, gogi umie, umiem strzelać, niestety nie chcę z nimi walczyć. Albo dobra, słuchajcie, weźmiemy walkę z nimi. Jak sami widzicie, nie zadałem im y, zbytnio obrażeń, ale jak podejdziemy z naszymi, naszymi ludźmi, oczywiście straty będą. Nie ma co udawać, że nie. Tak więc yy, Gryfa nie straciliśmy. To jest plus. To się chwali. Czy zaatakujmy? Uuu, to nie był dobry pomysł. Chociaż, dobra, spoko, spoko. Idzie, idzie na, że dobrze. Teraz jeden na pałę, dlatego że oni tak będą do mnie strzelać, więc... Jednego gryfa tylko straciłem, ale no, zawsze jakiś exp, nie? Ty dołącz, do, dołączają się do nas pikinierzy. I to mamy kolejnych naszych przyjaciół. Oczywiście również powalczymy, dlatego że głównie chodzi tutaj też o exp. Dlatego, że w następnym, e, dlatego, że w następnej, że tak powiem, e, znaczy w następnej misji, którą się pokażę, chciałbym zrobić, zrobić tylko tą jedną misję, chyba że kiedyś może y, pokażę kolejne, ale to, słuchajcie, to, to są dosyć misje długie i e, trochę by to zajęło. Ja mam trochę inne rzeczy do, rob-, do roboty niż ta granie tutaj pokazywanie tego wszystkiego, dlatego że pokazywanie mi tak powolnym takim grzeniem, omawianiem wszystkiego po kolei, skończyłoby to się niestety tym, że to nie trwałoby, nie wiem, na przykład trzy odcinki, tylko trwałoby trzydzieści odcinków. Więc ja bym chciał jakoś tak, taki minimum zachować. No i tak czy siak y, wbiliśmy level. Tak więc logistyka, większa oczywiście punkty ruchu. Tu mamy kopalnię, ta kopalnię tutaj to jest tartak, tak, tak, tak w cudzysłowie można to nazwać. Oczywiście yy, kopalnią drewna. Więc no luz. Teraz zbudujmy sobie cytadelę, a na końcu będzie zamek. E, to zależy od tego, ile mamy wieżyczek. Jeśli mamy rozbudowany zamek właśnie na maksa, to mamy e, trze-, trzech łuczników e, na tych zamkach, których nie można zabić. I, i do tego jeszcze mamy co? Coś ciekawego pamiętam. A, i fosę na przykład. Teraz do, do, dopiero dodało nam się fosa. Tak więc... Um, hmm, można posprzedawać to wszystko. Niestety ja nie chcę tego sprzedawać. Powalczymy się sobie z piekielnymi psami. Zobaczcie sami, fajnie to wszystko wygląda. Mi się, bardzo mi się podobają modele, chociaż niektórzy by mogli rzec, rzec, że po prostu te modele są zeps-, znaczy zepsute przez, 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 przez czas, jaki niestety e, grę e, naprawdę bardzo ten ząb czasu, tak powiem, ruszy ją bardzo. Chociaż zależy dla kogo. Na przykład dla mnie ta gra jest taka sama jak na przykład y, te sześć lat temu, tak? Tak, sześć lat temu. To jest, to jest praktycznie to samo. Ojejku, nie ma punktów many. Okej, straciłem trochę, ale niestety... Znaczy niestety, ale mi tam to nie przeszkadza. Tak więc...
Bierzemy to wszystko, ruszamy do naszego spotem zamku, rozbudowujemy sobie yy, chyba... Raczej zrobiłbym sobie koszary. No i... No i teraz, no i teraz od razu, żebym nie zapomniał, e, rozbudow-, rozbudujemy sobie jeszcze nasz zamek. O tak. I teraz... I teraz ruszajmy dalej, e, penetrując naszą mapę. Hmm. Mana plus szesnaście. Jestem bardzo zadowolony. Z tego co pamiętam, mana... Nie, nie chcę z nimi walczyć, dlatego że ostatnio z nimi trochę straciłem tych wszystkich punktów. Właśnie nasza mana chyba zostaje odnowiona, z tego co pamiętam, po, po jak minie tydzień, bo nie wiem, czy to widzicie, na do, w, w, w prawym dolnym rogu są takie... E, są takie właśnie fajne dni pokazane. Na przykład jest miesiąc pierwszy, tydzień drugi, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Tylko nie ma godziny oczywiście pokazanej, bo... No bo po co? To nie ma większego znaczenia. O, widzicie, to są takie oczy, które nam pokazują, e, co jest w danym miejscu. Safa będzie, słuchajcie, weźmy sobie gryfy. Gryfy weźmy. I jestem za tym, żeby... Nie mogę zapisać gry, nie wiem dlaczego. Więc słuchajcie, zapiszmy sobie grę. I ruszajmy na nich. Okej, ja nie będę z nimi walczył, dlatego że to są bardzo trudne, bardzo trudne, znaczy nie aż tak bardzo, ale są dosyć trudnymi przeciwnikami. Jest to z innych zamków. Inne zamki nie będę opisywał i tak dalej, bo to na razie nie ma z większego znaczenia. Yy, tak więc słuchajcie, weźmy sobie Kapitol. Tak, weźmy Kapitol. I zróbmy tyle ludzi, ile możemy. I weźmy sobie... A nie, to za chwilę. Jak już poulepszamy i po prostu pójdziemy w, w, in-, w inne miejsce. Dobra, nią też trochę trzeba, yy, jej trochę też życia trzeba, znaczy życia, doświadczenia trzeba dodać. Ale nie za dużo. Nie za dużo, żeby nie myślała, że ją lubimy. Jest dowodzenie krys-, krychem. Nie chcę z nim walczyć, to były oczy z innego zamku zwanym Loch, który niestety jest, które niestety są dosyć silne, nie chcę z nim walczyć. Tak więc ulepszę sobie koszary, żeby mieć takich fajnych żołnierzy. E, krzyżowców, tak, tak zwanych. Teraz, y, wsiądźmy na statek. Tak, wsiądziemy na statek i, i ruszamy dalej. Tak więc tutaj są kolejne potworki, których nie chcę zbytnio atakować w tej chwili. A i tu jest takie miejsce, o ile to jest to miejsce, tak, to jest to miejsce. E, do tego miejsca nie chcę iść, dlatego że Krystian jest tam potrzebny w innym miejscu.
Jest nam potrzebny w miejscu, zaraz wam pokażę jakim. Klasztor, słuchajcie, yy, chyba łucznicy to będzie dobre to, co możemy w tej chwili zrobić. I weźmy sobie tu jakąś naszą postać, na przykład Tom. I za chwilę, za chwilę je ogarniemy wszystko. Tak więc, czy ona, czy ona jest lepsza? Ona jest lepsza o wiele. Tak więc, słuchajcie, rozbudujemy sobie mm, chyba wieżę gryfów. I słuchajcie, ulepszymy jej gryfy. Zostawimy jej jednego gryfona. Oluju. Nie, to nie tak. Tutaj najpierw ich muszę ulepszyć. Zostawimy jej jednego gryfa. A tych nie mamy jeszcze ulepszonych. To, żeby ona miała po prostu... No, ajajaj, nie działa teraz. Mi się zepsuły normalnie te guziczki. E, tak więc zostawmy jednego gryfka i... I ona niech rusza na statek i niech na, tutaj na tym, na tym morzu zbiera nam te wszystkie rzeczy. A my udamy się na przykład tutaj do harpii, który, z którymi również nie chcę walczyć, biorąc pod uwagę to, że no, nie chcę, nie chcę jak na razie tracić zbyt wiele wojsk. Tak więc ogarnijmy jakoś... Nie jest dobrze ustawienie. I teraz Krystian nam się przyda w tym miejscu. Tam jest zamek do podbicia. A ona na pewno nam podjedzie tam i pozbiera te wszystkie artefakty. Tak więc tutaj Krystian wszystko sobie elegancko pozbiera. Tutaj widzę nawet kopalnię diamentów. Nie chcę na razie z nimi walczyć, biorąc pod uwagę to, że Krystian ma już level piąty. To po prostu później nie będziemy mieli co walczyć, jak będą uciekać, dlatego że Krystian może wbić tylko szósty level. No tak to, tak to właśnie wygląda w tych Heroesach. Heroesach właśnie. Niektórzy, niektórzy mówią, że po, poprawna forma jest to forma... Właśnie, by się to przydało. Jeszcze rozwijać gildię magów, bo Krystian zaraz tu przyjdzie, on by się bardzo przydał, mając te czary. I właśnie Krystian już nie może... Yy, niestety już nie może zdobyć więcej punktów doświadczenia. No i właśnie skończyło to się niestety tym, że po prostu musimy odpuścić i brać tylko złoto w tych takich skrzyneczkach. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w tych właśnie skrzyneczkach yy, nie możemy, nie możemy przejechać. Yy, tak więc w skrzyneczkach jest i złoto, i doświadczenie. Tak więc słuchajcie. Hmm. Weźmy raczej to, a później, a teraz w tej kolejce ulepszmy sobie od razu pikinierów. Albo klasztor. Nie, e, zdąży, Krystian spokojnie zdąży e, dojść. Sami zobaczcie.
Na następną kolejkę. Tak? Nie, nie dojdzie. Aj, szkoda. Oj, szkoda, szkoda, nie dojdzie. Tak więc ruszamy dalej, zbieramy to wszystko. Jeśli naprawdę niestety słyszycie mnie jakoś źle, inaczej i tak dalej, to tylko i wyłącznie dlatego, że gra jest bardzo głośna. Tak więc no, szkoda. Niestety szkoda, nie da się zbytnio przyciszyć. Nie wiem, czy zauważyliście, jak włączyłem tutaj. Niestety mamy na, na minimum, a gra jest tak bardzo głośna. No słuchajcie, no nie ma co. Gramy dalej, nie ma co pierniczyć. Ognisty miecz. Dokładnie nie przeczytałem, o co chodzi. Jak tam z czasem stoimy, ale jeszcze spojrzę. Dlatego, że nie, nie chciałbym, żeby ten odcinek był za długi. Jeszcze cztery minuty około, więc nie ma co się bać. Jeżeli teraz zbieramy wszystkie artefakty. Wszystkie, od góry do dołu. I zbieramy kup stajnia. O, to jest pytanie. Tak, raczej stajnie. I nawet jak będzie trzeba, to, se to zostanę w zamku na jedną kolejkę. Oczywiście poulepszać to wszystko trzeba w tej chwili. I teraz y, jesteśmy armią, która, jesteśmy teraz w tej chwili armią, która po prostu nie ma sobie równych. Sami zobaczcie, ulepszy, weźmiemy jeszcze to. E, armia w tej chwili nie ma sobie równych. Nie ma. E, teraz na, e, mam może tych mało, tych rycerzy, ale oni mają dużą wytrzymałość, widzicie, trzydzieści sześć. E, no i po prostu w, w, atakują podwójnie, tak? Więc no, elegancko, słuchajcie, weźmiemy sobie jeszcze tą jazdę, dlatego że to jest jazda. Jazda, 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 jazda. Wejdźmy do zamku i poczek-, poczekam sobie jedną kolejkę, wiecie? Nie ma co. Czekam tylko i wyłącznie dlatego, że chciałbym mieć tą jazdę. Bo jazda też jest bardzo dobra. Właśnie ta konnica. Są bardzo dużo artefaktów, dlatego nie chciałem iść Krystianem, dlatego że Krystian nam się przyda po prostu w innym miejscu. Teraz wam pokażę gdzie. O ile tutaj dopłynę. Nie dopłynę, no to szkoda. Jest zamek, w którym też będziemy trochę się rozbudowywali, więc... W, w, tak, wbija level. Taktyka i mistrz powietrza. A czy to podstawowy. Weźmy zaawansowaną taktykę może. I słuchajcie, ruszamy do kolejnego teleportu. A teraz ulepszamy sobie arenę walk. Bierzemy ich w to miejsce i słuchajcie, e, bierzemy jeszcze czary jakieś. Nie jest czar może jakiś tam specjalnie dobre te czary, ale, ale najeść się można. Tak więc zaatakujemy, zobaczcie, porównajcie, co było przed chwilą, a co, co jest teraz. E, jeden tylko, dobra, czyli czary jak na razie nie są przydatne. Źle robiłem, nie atakując. Patrzcie teraz, podchodzimy. Rach, rach. O! To był bardzo, bardzo głupi ruch. To był bardzo głupi ruch.
Niestety przeliczyłem swoje umiejętności. A właśnie, Krychu już nie może więcej zdobyć doświadczenia, więc to jest statek. Statek nas ominął. Jestem z tego bardzo zadowolony, dlatego że mamy tylko jednego gryfa. No. A to dlatego, że on jest najszybszy. Słuchajcie, ruszamy tutaj. Zbieramy teraz te wszystkie itemy. Znaczy itemy, rzeczy. Czy ona nie? Ona jeszcze może, ma podstawowy atak. Ale levela to jest chyba ostatni. Nie, jeszcze jeden może. Tak więc Krychu wbijasz tutaj. Nie chcę atakować, nie chcę walczyć, to nie, dlatego że nie będę tracił wojsk, jak widzicie przed chwilą przeliczyłem swoje umiejętności niestety. Tak więc i tak nie będziemy w zamku, więc nie ma co brać gildii magów. Tylko weźmy sobie mnichów. Ok, tutaj widzimy, ktoś tam coś zbiera. Mi się nie podoba, że ktoś zbiera moje rzeczy. Idziemy skopać mu dupę po prostu i teraz... Mm, idziemy tutaj. Hajs. Pamiętajmy o tym, że Krystian już nie może wbić większego levelu. Jest to słu... Może nie jest aż... Ojejku. Nie wiem, czy zauważyliście, bo ja nie, że włączyłem... Włączyłem sobie tabem konsolę. Tutaj na dole do, do pisania. Jak się włączy chyba Enter? Nie, tab. I tu może coś napisać. Gfy, gfy. Dobra. Wyłączmy tą. I słuchajcie, ruszamy dalej. Ulepszmy sobie coś. O, tu mój komunikat Bezio. E, tak więc ulepszymy sobie. Co możemy sobie ulepszyć? Słuchajcie, magazyn zasobów na sto procent. Nie wiem, czemu nie zrobiłem tego wcześniej. Dlatego, że to coś będzie nam dawało trochę sporo rzeczy. Tak więc e, potrzebne przynajmniej te, w tej chwili. Mm, no i słuchajcie, nie wiem, czy zauwa-, nie wiem, czy słyszeliście, pewnie nie, ale już czas nam minął. Tak więc słuchajcie, ja się z wami elegancko pożegnam, e, bo słuchajcie, następny odcinek będzie najprawdopodobniej mm, dosyć długo. Słuchajcie, skończmy może to. Za, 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 skończmy ten odcinek atakując go. Mm, to jest priorytet, żeby go zmyć, dlatego że on potrafi bardzo ź-, bardzo potrafi nas ostrzelać. Słuchajcie, podjedźmy sobie w to miejsce. Mamy tylko dwie konnice, więc musimy strasznie uważać. Eee, kot, mój kot tam miał, czy nie wiem, czy zauważyliście. I słuchajcie, priorytetem jest zabić go. Okej, czyli teraz mamy z bani wszystko. Wszystko mamy z bani już. Najgorsze jest konnica, która niestety, ale jest oblegana przez y, nich tutaj. Nie wiem, słuchajcie, zaatakujmy, nie obawiajmy się. Nie obawiajmy się i właśnie wygraliśmy to. Dlatego, że teraz nie ma też żadnych, porz-, żadnych porządniejszych jednostek, no biorąc pod uwagę Że to są pięćdziesiąt chochlików, które są w zamku Inferno. Biorąc pod uwagę to, że konnica ma premię podczas jazdy, czy jak jedziemy, im więcej przejedziemy, tym ile więcej pól przejedziemy, tym więcej dostajemy y, po prostu y, ataku. Tak więc no, słuchajcie, Order męstwa, e, Order męstwa, tak więc zapiszmy tą grę. I słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku, gdzie będziemy tą misję kończyć. Mam nadzieję, że będzie już niedługo. Jak oglądacie to pewnie w sobotę, to mam nadzieję, że będzie w, nie wiem, wtorek albo poniedziałek. Chociaż nie wiem dokładnie jak, bo nie będzie mnie w domu i nie, nie będę miał jak to wrzucić niestety, więc trzymajcie się do następnego odcinka, no i cześć, moi drodzy.